Uśmiechnięci ludzie, fantastyczna pogoda i bardzo smaczne jedzenie. Ale dzisiaj zabieram Was na krótki spacerek po mieszkaniu, które udało nam się wynająć. Tym razem bez biura podróży wycieczka. Żona ogarnęła gdzieś na bookingu tego typu mieszkanko. Zobaczcie, jak wygląda ta część pierwsza. Spora sypialnia z wyjściem na taras. Przejście do znowu dużej wielkości łazienki z wanną, prysznicem. Tu też wyjście na taras. Bardzo duża powierzchnia jak na mieszkanie dwupokojowe z salonem. Zresztą sam salon też robi wrażenie. Dajcie znaka, jak Wam się to podoba i jak myślicie, ile kosztuje wynajęcie tego typu nieruchomości na jeden dzień czy kilka dni. Tutaj aneks kuchenny, jadalnia, ogromny salon, wyjście za chwilkę na tarasik, przejście do sypialni numer dwa, garderoba, łazienka z wanną, prysznicem. No kawalerka to to, moi drodzy, nie jest. Sypialnia numer dwa, wyjście też na plażę. Bardzo dużo powietrza może tutaj, jeśli chodzi o wykończenie wnętrz. Szału nie ma, bo nie jest to mieszkanie nowe, ale robi to wrażenie i dla czteroosobowej rodziny aż za duże. Leżanki, trochę roślinności, jacuzzi, basenik. Dla mnie petarda. I pytanie do Was, kupować coś takiego, czy korzystać, jeżeli zajdzie potrzeba i czy z biurem podróży udawać się na tego typu wyprawy, czy organizować je z plecakiem samemu. Okazuje się, że mieszkania do wynajęcia są dużo większe i dużo tańsze niż pokoje hotelowe. Ale decyzję każdy podejmuje sam. Ściskamy Was bardzo. Kolejne rolki pozwolę sobie wrzucić z wyjazdu. Nie tylko robotą człowiek żyje. Najlepszego dla Was. Hej!